Bardzo miło mi powitać Państwa i naszego gościa Ryszard Gąsierkiewicz, coach, terapeuta, trener neurolingwistycznego programowania. Spotykamy się w cyklu Nie trać głowy. Dzień dobry, Ryszardzie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
A skoro w tym cyklu, to chciałam Cię spytać, jak nie tracić głowy w sytuacjach kryzysowych, które zdarzają się każdemu człowiekowi w jego życiu, albo się zdarzyły, albo są, albo będą.
I tu jako stary fachowiec Cię zaskoczę. Nie ma takich. Nie ma takich możliwości, żeby sobie dać radę z sytuacjami kryzysowymi en bloc.
Sytuacji nie ma?
Radzić sobie oczywiście musimy w taki czy inny sposób, ale żadnego remedium na to cudownego, jak my sobie poradzimy, nie ma, bo wbrew pozorom sytuacje, które zaczynają nas przerastać albo są od nas w jakiś sposób szczególnie wymagające, nie biorą się z niczego. Głównym motorem takich zdarzeń wcale nie jest sytuacja zewnętrzna. Głównym motorem takich zdarzeń zawsze jesteśmy my sami. To, czy akurat to zdarzenie, które jest jednym z wielu otaczających nas nieustannie, będzie przez nas traktowane jako kryzysowe, jako trudne, jako smutne lub jako porażające, jest wyłącznie kwestią naszej interpretacji tego zdarzenia, ale to nie jest wartość obiektywna.
Myślę, że każdy mógłby teraz zadać pytanie, słuchając tego, co mówisz. No tak, ale właśnie trwa pandemia, bo jeszcze trwa. Spadła ona na nas jak grom z jasnego nieba i dotknęła wiele osób w różny sposób. To nie jest efekt naszego działania.
Otaczają nas nieustannie rzeczy, na które nie mamy wpływu. I jeżeli my wybieramy sobie naszą relację do tych zdarzeń w obszarze martwienia się nimi i zajmowania nimi czasu, to potem mamy to, co mamy. Stany poddepresyjne, smutek i dramat. To nie jest tak, że to jest przymusowe, bo część osób nie przywiązuje wagi do tego, na co nie ma wpływu. Traktuje to jako coś, co spada z nieba z dobrodziejstwem inwentarza i nie ma możliwości przeciwdziałania tego skutkom.
To już mamy jedną radę, nie przywiązywać wagi do tego, na co nie mamy wpływu.
Oczywiście. I to jest rzecz podstawowa. Bardzo często zawracamy sobie głowę tym, co w ogóle od nas nie zależy. Zastanawiamy się nad tym, co zrobić winien rząd, nasi przełożeni, nasi kontrahenci, a my na to nie mamy żadnego wpływu. W związku z tym zawracamy sobie głowę czymś, co wyłącznie sprowadza na nas kłopoty. To, czy my wybierzemy taką opcję, czy nie, zależy od nas. To, czy jest jakieś zdarzenie wokół nas, czy nie, a na które nie mamy wpływu, od nas nie zależy. Jeżeli chcemy się zajmować zdarzeniami, na które nie mamy wpływu, to podejmujemy decyzję, że chcemy się nimi zajmować. A jeżeli nie chcemy, to też podejmujemy decyzję. Jeżeli my się będziemy w tej chwili ekscytowali pandemią, szczepieniami, niegoleniem włosów na głowie czy czymkolwiek innym, a nie mamy żadnego wpływu ani na wirusa, ani na szczepionki, ani na politykę rządu, to fundujemy sobie nieustanny dramat trwający dwadzieścia cztery godziny. I to jest związane z korzyścią, jaki z tego dramatu wyciągamy, bo mamy o czym rozmawiać ze znajomymi, mamy o czym dyskutować na forach, mamy czym zaprzątać sobie głowę. Pytanie, co byłoby, gdyby nam to zabrano? Nagle okazałoby się w naszym życiu, w związku z naszymi wyborami zaprzątania sobie głowy sprawami, na które nie mamy wpływu, nagle okazałaby się w naszym życiu, że to jeszcze raz powtórzę, totalna pustka. Przejdę w inną sferę, w sferę zarządzania. Ktoś mówi swoim pracownikom, wiecie co, nie mam na to wpływu, musiałem podjąć taką decyzję, kazali mi. Popełnia błąd, miał wpływ, mógł podjąć inną decyzję, tylko nie podjął, bo się bał konsekwencji, ale możliwość taką miał. I teraz jeden podejmuje decyzje, które są od niego zależne i idzie w ich kierunku, drugi natomiast jest ciągnięty przez los na stryczku lub na smyczy. Więc wracając do tej pierwszej tezy, co można zrobić wtedy, kiedy przytłaczają nas problemy? Przede wszystkim należy zastanowić się, czy sami ich nie, ich nie wygenerowaliśmy poprzez błędny wybór przywiązania wagi nie do tego, co winniśmy uczynić. Jeżeli wybraliśmy chęć zajmowania się sprawami, na które nie mamy żadnego wpływu, to od razu mówię, nie znajdziemy na to żadnego remedium i nie damy sobie nigdy z tym rady. Natomiast możemy dzięki temu zbudować wokół siebie grupę wsparcia, grupę przyjaciół, wywołać współczucie dla naszej osoby, dla naszych działań, zdobyć dodatkowe środki albo na przykład uzyskanie dotacji dla osób, które nie radzą sobie, lub wsparcia psychoterapeutycznego, darmowego dla osób, które nie radzą sobie. I jest to korzyść.
Mówimy tu o przeszłości, o teraźniejszości, a jeśli mamy tendencję do tego, żeby zamartwiać się tym, co będzie w przyszłości,
To powinniśmy być z siebie dumni, że idziemy drogą, która kiedyś generowała świętych. Oni zamartwiali się tym, że jest za mała ilość powołań, że świat idzie ku gorszemu, ruszali z szerzeniem dobrej nowiny. I u niektórych to bardzo dobrze wyszło. Na przykład święty Wojciech wrócił z takiej wyprawy bez głowy, ale za to został świętym. Gdyby cały czas zajmował się tym, na co ma wpływ, to byłby zasilał grono Niczym nie wyróżniających się zakonników. Zajmowanie się tym, na co nie mamy wpływu, ma bardzo dużo uroków. Święty Wojciech nie miał wpływu na Prusów. Prusowie słusznie i natychmiast dali mu to do zrozumienia. Specjalnie za długo tam się nie obnosił ze swoją dobrą nowiną, bo ledwo go złapali, to od razu go obcięli. Dzięki temu wszedł w grono świętych męczenników. Jeżeli my lubimy być męczennikami, to to dobra droga. Dramat jest wtedy, kiedy my nie chcemy być męczennikami, a jednak dokonujemy wyborów, które plasują nas po stronie świętych męczenników. To jest wtedy dramat.
Prowadzą nas do tego, tak. I być może dlatego jest takie chińskie przysłowie: nie rób kłopotu kłopotowi, dopóki kłopot nie narobi ci kłopotu.
A dokładnie. Jak najbardziej tak.
Czyli nie martwimy się przyszłością, nie martwimy się rzeczami, na które nie mamy wpływu, a jednak mamy sytuacje kryzysowe i trzeba jakoś zareagować.
Stykamy się z sytuacjami kryzysowymi, na które wpływu nie mamy, a jednak musimy podjąć decyzję, podejmujemy zgodnie z naszymi interesami i z korzyściami, jakich spodziewamy się uzyskać z podjętej decyzji.
Albo zgodnie z naszym sumieniem.
Albo zgodnie z naszym sumieniem. No ale czymże jest nasze sumienie? Nasze sumienie obrazuje pewien katalog przekonań dotyczących korzyści. Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe. Czemu? Bo oni ci tak zrobią, że zobaczysz, jak brzydko to pachnie. Bądź w porządku w stosunku do swoich współpracowników. Czemu? Ano dlatego, żeby oni też byli w porządku w stosunku do ciebie. Tu mi się przypomina znakomity obrazek Mleczki. Obrazuje on takiego potężnego faceta, który dostał się do raju. I tłucze oraz skacze po brzuchu leżącego pokornie na ziemi, puszczającego krew osobnika. Zgorszeni przyglądają się temu aniołowie. Ktoś go pyta, czemu to robisz? A on odpowiada, przez całe życie przestrzegałem wszystkich zasad i oto teraz mam nagrodę, o której przez całe życie marzyłem. Bóg jest wielki.
Dziękuję za tę puentę. Ryszard Gąsierkiewicz, coach, terapeuta. Jak Państwo widzą, nie stracił głowy. Dziękuję. Do następnego zobaczenia.
Dziękuję serdecznie.